Według przekazów drugi cud eucharystyczny na ziemiach polskich miał miejsce w Krakowie w 1345 roku. Opisał go Miechowita w swej kronice wydanej w 1519 roku. Grupa ludzi podjudzona przez diabła wdarła się do świątyni i dorobionymi kluczami otworzyli tabernakulum, z którego ukradli miedzianą, grubo pozłacaną monstrancję z Najświętszym Sakramentem, bardzo pięknej roboty, której wykonanie przewyższało wartość kruszcu. Gdy przekonali się, że monstrancja nie przedstawia większej wartości, żeby nie spotkała ich surowa kara, w razie gdyby ich złapano, porzucili ją w podmiejskich bagnach, znajdujących się niedaleko od kościoła świętego Wawrzyńca na Kazimierzu. Wkrótce na niedostępnych mokradłach zaczęły pojawiać się nadzwyczajne światła. Jasność trwała przez całą noc i dzień przez kilka dni. Okoliczni mieszkańcy zauważyli to niezwykłe zjawisko i podjęli decyzję o powiadomieniu o nim biskupa Krakowa Jana Grota. Nie mógł on zrozumieć, w jaki sposób z mokradeł uwalniają się tak jasne promienie światła, że widać je z odległości kilku kilometrów, zarządził zatem 3 dni postu i modlitwy. Trzeciego dnia mieszkańcy miasteczka udali się w kierunku promieniejących mokradeł w procesji, której przewodniczył sam biskup. Poszukiwania objęły cały teren i, w końcu, pewien człowiek odnalazł cyborium z hostiami, które były całkowicie nienaruszone i emanowały oślepiającym blaskiem. Zaniesiono ją do katedry w procesji z udziałem delegacji wiernych parafii Kazimierza i Krakowa i urządzono nabożeństwo wynagradzające za popełnione świętokradztwo. Wzruszona ludność rozpoczęła chwalić Pana i świętować cud. Na miejscu znaleziska ówczesny król Kazimierz Wielki kazał wybudować kościół pod wezwaniem Bożego Ciała, a wokół niego osadę nazwaną później Kazimierzem. Z kroniki Jana Długosza wiemy, że już w połowie XIV wieku w pięknym kościele urządzano odpusty Bożego Ciała. W wieku XV odpusty te stały się tak popularne, że procesje ze wszystkich krakowskich kościołów oraz z katedry ciągnęły na Kazimierz nie tylko w sam dzień odpustu, ale i podczas całej oktawy. Święto Bożego Ciała cieszyło się w tym czasie szczególną czcią królowej Jadwigi, która tego dnia uwalniała więźniów. Podczas specjalnej procesji kapłana niosącego monstrancję podtrzymywał sam król oraz wysocy dostojnicy państwowi. Corocznie z okazji Święta Bożego Ciała w Kościele Bożego Ciała w Krakowie celebrowane jest to zdarzenie.